O, słyszę takie ciche pikanie.
Cześć, Kubuś.
Siemanko, siemanko, Barbaranko. Nie tylko. No to nasz piękny samochodzik pokaż. Może z tyłu niebo jest trochę rozebrany. O Jezu, ale tu roboty z nim było, ja pierdzielę. Drugi raz bym chyba nie chciał tego robić. No ale udało się.
No.
Z dwóch jest złożony już prawie jeden.
Jaki wóz tym razem?
V8, zapewne na 4 koła, co to może być? I nie jest to FX45 tylko.
I nie jest to Audi.
I to żyje. O, ja nie wiem, od czego w ogóle zacząć. To był...
<laughs> A my wydaje mi się, że od początku.
Zimą on tam przyjechał i tak dalej i później sprawdziliśmy, że stoi silnik, jest silnik rozebrany. Silnik był tylko częściowo rozebrany, miał zdjęty kolektor ssący. I w ogóle znaleźliśmy w tym samochodzie dwa rozruszniki, a jeden z tego całkowicie nowy. I tak...
Jak w samochodzie? Były w sensie w bagażniku?
No, w bagażniku, no.
Okej, no.
Już wszystko doszedłem, obczailiśmy, co tutaj było nie tak. Ktoś zamiast w Ameryce założyć klucz na koło pasowe i zobaczyć, że silnik stoi, to wymieniał rozruszniki. Jeszcze spalili klemę na akumulatorze. To jest taki bezpiecznik 250 A, on się spalił, to no, drutem takim powiązali i dalej znowu bezpieczniki palili. Nie udało mi się tego silnika zakręcić. W ogóle tak wszystko ciągnie, ciągnie się i ciągnie.
No tak, no ale finalnie to...
Tak, wymieniliśmy silnik.
No właśnie.
Jest silnik z przebiegiem 70 tysięcy mil z tej białej sztuki, z dawcy, bo ta buda ma 140 tysięcy mil, a jest taka ładniejsza, ma w ogóle, kurde, zobacz, jak to ładnie wygląda.
I ta niby bezwypadkowa, nie?
Jest idealnie bezwypadkowa, ale no zobacz na detale, każde śrubki, nie śrubki, wszystko jest takie jak lubię, że nie jest jakieś takie zgniłe strasznie.
Buda. Mhm.
Ten silnik ma mniejszy przebieg, ale jest taki, no brzydszy trochę. Jakiś inny stan, no nieważne. Ale tutaj, jaka kolejna usterka weszła. Już wsadzamy, wszystko jest bomba, och Boże i tak dalej. Włączam zapłon i tak dalej. Paliwa zero. Mówię, dobra, lecę po Shell V-Power Racing, zalałem 20 litrów, włączam zapłon, o kurde, znowu jest paliwa zero, o co tutaj chodzi, nie? Dodatkowo pojawi się taki błąd obwodu czujnika poziomu paliwa. Mówię, to tam zajrzymy sobie do pływaka i tam mamy części. Ty nie potknij się o wszystko.
Dam radę.
Zajrzeliśmy sobie do pompy paliwa, a tu tak. Filterek od pompy paliwa w pył się zamienił, nie? Bak w środku cały taki brązowy. Mówię, o cholera, o Chryste Panie.
No ale to co ci się wydaje, że co tu się wydarzyło?
Jakiś kwaska do blaku, bo on miał fotel pocięty nożem. Mi się wydaje, że jakiś taki akt wandalizmu był. Jakaś, nie wiem, stara się zdenerwowała na mężusia, że się nią tam nie zajmuje, albo innymi się zajmuje. Pochlastała panu fotele i jakiegoś AC, kurde, AC.
Nie, myślę, że baba byłaby taka mądra.
I do baku wlała jakieś o Jezu, jakieś odplamiacze czy coś.
Nie wpadłaby na to. Nie. Wydaje mi się, że inna była historia.
I to jest bardzo możliwe, że coś do tego baku było wlane, bo tamten silnik się obrócił i on tak jakby stoi na... Pompa wysokiego ciśnienia w nim stoi. W tamtym silniku. Czyli tak jakby się zatarł układ paliwowy w nim.
Okej, dobra, no.
I to znaczy, że coś było do baku wlane.
W tym, co go zaczęliśmy rozbierać, w tym, ale on teraz już jest przełożony, tak?
W tym szaraku, no w tym.
Więc teraz już jest inna wersja.
Tak. No i co? I trzeba było bak się jeszcze wymienić dodatkowo. A żeby wymienić bak, to jest taka piękna robota tutaj.
Chłopcze, naprawdę, byś się ubrał ładnie do tych nagrań, a nie kurde, takie, zaraz ci tu zrobię jeszcze większą dziurę.
Moje najczystsze, najnowsze ubranie. O nie, przestań! No, firmowe ubranie, no tak ma być.
<laughs>
Żeby się to było dostać do baku, to było nie lada wyzwanie. Trzeba było całe saneczki wyrzucić, nie? A przy okazji wlecą saneczki, co mają dwa razy mniejszy przebieg, bo tam już w tamtych saneczkach ta gumka była taka trochę zużyta.
Czyli z tamtego białego zdawcy.
No to z białego, z tego co ma 70 tysięcy mil. Czyli w sumie wszystko z niego będzie.
Okej.
Będzie hamulce, tylny wózek, amortyzatory, no skrzynia biegów z silnikiem, cały zespół po prostu przełożyłem, nie pierdzieliliśmy się z wtryskami, z wszystkim, z wszystkim, z wszystkim. No i tutaj dzisiejsza walka. No jest mały sukces, więc mogę to wreszcie tam pokazać, nie? No dobra, tutaj trzeba trochę to wnętrze mu tam poskładać, bo tu...
No tak, wnętrze jest jeszcze nie do pokazywania raczej, bo
Tak. No właśnie zaczynam, najpierw ten czujnik poziomu paliwa podmieniłem, mówię, kurde, dalej błąd pokazuje, zajrzałem z drugiej strony. Też już mówię, wykręcę, chcę sobie podmienić, a tam taka zgnilizna w tym baku. Mówię, ja pierdzielę.
to raczej jest do ogarnięcia, tutaj nie ma się czym chwalić chyba.
No to zaraz sobie złożymy, nie? Na razie na brzydko, a później na ładnie. O, pamiątkę nam zostawili. <laughs> Kolejna pamiątka. Filtry powietrza. Dobra, i tak już są nowe wsadzone. Fajnie filtry powietrza pasują z Infiniti FX37.
O proszę.
Tu mamy to, to już są nowe wsadzone. Zaraz pokażę, jak on odpala, bo odpala.
Już, teraz tak.
Tak, ale pokażemy go od spodu. Zapraszam na tył, Barbarą. No zderzak przedni jest do wymiany. No mi się on nie podoba, jest uszkodzony. Nam na zdjęciach nie było, nie wiem, czy to jakieś uszkodzenia transportowe. Ma jakieś takie rysy, takich dużo takich odprysków, tak jakby o coś w kontenerze tarł. No jakoś, no wybitnie, nie, tak średnio zadowolony jestem z tego zakupu, że dużo jakichś takich dodatkowych rzeczy co chwila wychodzi, nie? A, grill. Jest, widzisz?
Jak w większości przypadków, jak się kupuje samochód w ciemno.
Jest uszkodzony ma grill. No tak, no tak trochę nic go nie widzisz, to jest taka licytacja po prostu.
To... No, zakup w ciemno, no słuchaj, no tak jakbyś sobie babę w ciemno wziął, no.
Leci. No, zmienię makijaż, to budzisz się rano, o cholera, nie, chcę stąd wyjść, co tu się w ogóle dzieje.
<laughs>
Śmieszne, ma kurde 2, 4, 5, 50 opony, takie balony, ale te koła to zmienimy od razu. Z tamtego przełożymy te dwudziestki, tylko jedną sztukę trzeba dokupić. Każdy coś lżejszego znajdę, bo tamte 15-6 kg jedna felga waży, to dużo. Jak tu ładnie, elegancko, pusto. I czego nie ma?
Rdzy!
O Jezu! Myślałem, że powiesz, że nie ma tylnego zawieszenia. No właśnie, to jest fajnie.
<laughs> No to już mówiliśmy, ale nie ma rdzy, no.
Tamten był 2013 rok i miał rdzę, a ten jest 2011 rok i jest dużo, dużo, dużo lepszym stanie. Takim właśnie rdzawym, takim, takie wszystkie śruby, kurde, prawie że palcami się wykręcają fajnie. To no, hamulce ma beznadziejne, trzeba to wymienić. No ale no tyle co trzeba, to cały ten tył zwalić, żeby wymienić bak.
No.
Bak ma stalowy w ogóle. Ciekaw jestem, jaką jest pojemność tego baku.
No ale faktycznie jest w ogóle nie podgnite.
No. Tutaj było, to śrubka miała trochę gwintu. No, trochę rdzy, ale psiknęliśmy ją miedziosprayem i tyle.
Mhm.
I to jest wada amerykańskich samochodów. Musiałem zobaczyć wersję europejską, jak jest. Obawiam się, że trzeba będzie przekręcać przy tankowaniu.
Cieniutki wąż. Ale to i w Zetkach też tak było, nie?
No tym Europa od Ameryki się różni, kurde, tymi wlewami.
Czy trzeba było tam przekręcać ten pistolet, żeby dobrze kojarzę?
Europa, tak. Bo Europa ma grubszy przewód od odpowietrzenia, ten? Nie, taki sam ma akurat w przypadku tego modelu, ale ten mi się wydaje na oko, że w Europie jest grubszy.
Mhm.
A to trzeba by cały bak.
A to czemu na Amerykę robią cieńszy?
Jakieś mniejsze te fiutki mają i może wolniej paliwo tankują czy coś. No i samochód wreszcie brzmi, bo Nie ma wydechu, to można powiedzieć, że to jest silnik V8.
Nie wiem. No i właśnie słychać tą prawdziwą V8, a nie te V6.
Tak. Ma katalizatory. Niestety na skupie niewiele warte, więc niech se zostaną. Ale
Nie będzie śmierdział przynajmniej.
odtąd sobie go obetniemy i to sobie wydeszek wsadzimy, taki, który miałem do mojego poprzedniego M37.
Mhm.
Eltek go robił 2 razy 2,5 cala, bo to jest wydech beznadziejny. To jest pojedyncza rura, chyba tam 60 niecała idzie.
No ale jak odpaliliśmy ją wcześniej na wydechu, tak w ogóle jej prawie nie było słychać.
Nie, bez sensu, jak elektryczny silnik, to no nie, to musi brzmieć.
Taka kurde, kurde, V8, a w ogóle jej nie słychać.
No i tu Amerykę widzimy, to trzeba te plastiki będzie powymieniać, wszystko tym wózkiem widłowym popieprzone jest. No wydech jest mierzony od wózka.
Oh, transporty.
No to i tak, transport, a to sobie będziemy robili. No najważniejsze, że już pali, żyje i ma się rewelacyjnie dobrze, nie?
No to pokażmy.
Idziemy go odpalić.
No odpalaj.
Odpalam, nie? No patrzę tutaj, kurde, tak, no trochę elementów ma skazy, tu brak lakieru, kurde, no tak dużo tego jest.
No będzie do pomalowania lub do, nie wiem, lub do oklejenia.
Do pomalowania i do oklejenia, bo tylko do pomalowania. W ogóle ładny taki kolor szary? No szary najładniejszy, jak twoja Zetka.
No jak wszystkie samochody u nas, więc...
Chodzę, czy ty chcesz zapalić?
No nie no, proszę, wchodź śmiało. Ja będę nagrywać.
Już błędu nie ma czujnika poziomu paliwa.
Okej, z tobą nie będę wchodzić, ale może nam się uda coś usłyszeć. Un momento.
Jest V8.
Ale już jest chyba ugrzana, bo tak cichutko zapalił.
Tak, już jest nagrzany.
No.
Jak jest zimny, to ma wycofany zapłon.
No wiem, wiem. O wiele było lepiej go słychać wcześniej.
To co, odpalamy brzmienie kupciowej V8?
No, jak już ugrzany.
A to nie jest kupciowa V8, to jest Infiniti V8, nic nie robiłem.
I tak cię nie będzie, może cię nie być słychać, bo nie mamy mikrofonów.
A, będzie.
Coś tam trzęsi.
Come closer!
No dawaj. Wow,
Ona tu do mnie!
idę! O, do przodu chciałam podejść. No i tak może zostać.
No, tutaj jakby zrobić pustą rurę bez tłumików, tak by brzmiało.
<laughs> Idealna głośność. Idealna głośność.
Chciałem tu pokazać wszystkie systemy i w ogóle.
No jakie ty to masz systemy mądre.
Tak jak w starej MC mam grzaną kierownicę, mam roletę, nie mam tylko tych funkcji jakichś tam ostrzegających, takich tych radarów i tak dalej.
I piękne drewno.
Żeby nie...
<laughs>
Nie no, wnętrze założyłem całe białe z tamtego. I co my tutaj mamy? Żeby nie było, że pałuje na zimno, no furę już wiadomo, wcześniej odpalaliśmy, ona chodziła w zasadzie z pół godziny, bo chciałem, że te resztki jakiegoś amerykańskiego paliwa się przepukały. W ogóle cały układ paliwowy płukaliśmy i tak dalej. Ja chciałem, że te wtryski się nagrzały, żeby wszystko się wyrównało tutaj. Nie no, samochód chodzi aksamitnie, ładnie, żadnych błędów nie ma, no poza tym, że tylna oś jest zdjęta. I śmiesznie, że SK i zwykła wersja na Stany z napędem na 4 koła nie ma tylnej osi skrętnej, a M37 ma tylną oś skrętną.
Wady kolejne, jakie znalazłem. Radio niby działa, ale
Amerykańskie częstotliwości.
dźwięku nie wydaje.
O.
Podgłaśniasz i jest lipa, nie? Czyli jakiś wzmacniacz upierdolili, prawdopodobnie jak kurde kręcili tym rozrusznikiem na krótko. W ogóle w tym samochodzie śmiesznie rozrusznik jest pod kolektorem ssącym, trzeba kolektor ssący zdjąć i jest rozrusznik po środku między garami. No dobra, chodzi ładnie, działa, wszystko jest pięknie. Pokażę, co tam jeszcze ma jakieś przeserwisowane. No i co my tutaj mamy? Mamy, a musiałem telefonem poświecić pewno. Wymieniliśmy od razu paseczek. Wymieniliśmy łożyska w rolkach, filtry powietrza są nowe, olej w silniku jest nowy, olej w skrzyni biegów jest nowy. Mimo że olej w silniku jest nowy, to już jest trochę brudny. Trzeba będzie pojechać do McDonalda i z powrotem go ponownie wymienić. Chodził pół godziny, a już widać go na bagnecie, że jest. Więc będziemy musieli go wymienić. Mobil 5W30, mój ulubiony do czyszczenia silników olej jest. Taki duży silnik, a wchodzi go mało, 6 litrów tylko. Malutko.
No to tak.
Płynu chłodzącego też wchodzi mało, też mój ulubiony Prestronik wleciał. No w sumie tak działa wóz. Co ja mam do niego przygotowane mam? Co trzeba do niego przygotować? Złożyć to wnętrze, przełożyć jeszcze wnętrze z tamtego. No i hamulce mamy ładne, Akebono, pokażę. Takie bardzo ładne. Bardzo ładne, tylko trochę pordzewiałe, ale... No to mają 70 tysięcy mil, tarcze w ogóle żadnego rantu nie mają, klocuchy są bardzo...
I to są z tamtego.
No, z eski.
Mhm.
I takie fajne. Co, oczyścimy sobie tylko tą rdzę, kładziemy i mamy super mega fajne hamulczyki. Leci już nagrywanie?
No oczywiście, kochanie.
To dobrze, bo to ja nie słyszę tego pipania, trzeba włączyć, żeby pikało, żebyś nie cięła. W Polsce mamy na przykład opony Sport Contact, a w Stanach mają Extreme Contact w ogóle, jakiś PWS, ja pierdzielę. Fakt, że łyse do wymiany i w ogóle, ale fajna taka nazwa.
Takie troszkę spękane.
No, a spękana to z 2017 rok, zobacz, końcówka 2017 roku. Tam mi się wydaje, że to słońce straszne jest i te plastiki to tak wszystko zabija jakoś, nie?
Nie wiem. Albo użytkowanie, zobacz, też jest spękane.
Bieżnik ciekawy. No to krawężniki, nie krawężniki, ale felgi w miarę takie...
Nie, no felgi są ładne, no.
Te są o, patrz, tamte są w ogóle idealne.
Trochę brudne, ale
No. Coś z tego będzie.
trzeba by wyczyścić, zobaczyć. Ale masz
Chociaż nie, malowane były one już. O kurde, widzisz, miały tu jakieś ryski. Trzeba będzie pomyśleć. O, no. Takie widać, ktoś sprayem je malował, tutaj sobie podszlifował jakieś tam ryski i wyszprajował.
przynajmniej tam jedną.
No. Bardzo...
No i rzecz najważniejsza w samochodzie.
V8.
<laughs> Zaraz po silniku.
To jest wydech. To jest jednoseryjny wydech. I to mnie bardzo boli, że tutaj jest średnica 60, później przychodzi na 2 razy 46 mm, takie wąskie, beznadziejne jest to. I to, co zauważyłem, tłumiki końcowe są takie same jak w 3,7 litra silniku, ale tłumiki środkowe są dłuższe, bo 3,7 litra miała takie jak w 70 takie krótkie, a ten ma środkowe tłumiki po prostu dłuższe, nie? A coś ci pokażę, chodź za mną.
Mhm.
Co tu będzie, co tu czekało na niego. Jak miałem swoją 37, nie doczekała się tego. Taki kolega niejaki Grabba z Torunia, którego pozdrawiamy. Kupiłem od niego cały układ wydechowy. Tylko są na razie same końcowe puszki. Przelotowe, fajne. I będą jeszcze no, środkowe elementy.
Pięknie się od nich ubrudziłeś.
No, bo tylko mówię, to już coś czekało, kurde, dłużej niż ten wóz.
<laughs>
Z 6 lat już one tutaj u mnie leżą, albo z 5, albo ze 3.
No nieważne, no długo.
No.
No.
I dopiero będzie fajnie gadał. Tylko tak w skrócie trochę...
Myślisz? A już słyszałeś, jak on brzmi?
Nie.
No to skąd wiesz, że będzie fajnie gadał?
Nie było go nic słychać. Znaczy to się działo w...
W sensie mówię o... Z jakiego? Z 70? 7?
Nie, to było w G37S, tak jak mój, taki co był pierwszy z kompresorem, to jest Trejon, chyba z 570 koni miał, kurde, na seryjnym silniku dużo.
A, z Infiniti. No to sporo.
No, ale miał, zamiast dekatów miał takie bardzo duże tłumiki. No za cichy był samochód, nie było go w ogóle słychać.
Mhm.
Tego mam nadzieję, że będzie słychać. No mamy z nim trochę takie roboty. No później jak już mocno ogarniamy go mechanicznie, patrz, co tu razi.
No gnioteczka jest, no. Do wyciągnięcia.
No to trzeba będzie gniotki trzeba będzie powyciągać, lakier jakoś nim poogarniać. Chyba ten szary kolor mi się podoba.
I będzie fajny, no jak każdy szary, no musi być szary, no już się...
Chyba go zostawimy w tym szarym. Ciekaw jestem, jak on będzie chodził, bo on ma katalogowo 420 koni. W Stanach widziałem.
A coś jesteś w stanie tutaj jeszcze poprawić jakimś softem czy coś?
No, softem go trochę poprawimy i co? I wydech. Wydech mi się wydaje, tak na oko jak patrzę, ze 30 koni doda.
Mhm.
Zostawiając katalizatory.
Tylko nie możesz kołami go zamulić.
No właśnie, to jest cały sekret.
<laughs> Więc tutaj też musisz uważać, żebyś...
Mi się wydaje, że na lekkich kołach to z 30 do setki będzie do urwania.
Mhm.
Może z GTR-a koła jakieś 20.
Jakaś...
No coś trzeba wymyślić. Kurde, myślałem, że 19 wsadzić 370Z, ale one są lekkie.
No bo sam wóz w sobie jest chyba ciężki, nie?
To na 800 ci waży?
Mhm.
No. Albo i tonę 900, albo i dwie. O kurde, muszę sprawdzić. Na pewno jest troszeczkę cięższe od 3,7 litra.
<laughs> Mhm.
Coś to jest ciekawostek. O, patrz. Renifery.
Może, aha.
To one się jakoś tam nazywają. Deer. John Deere jest, a to są Deery.
<laughs>
Są dwa Deery on ma. No i ten są najładniejsze, bo są Q70, Q70 są wstrętne, mają, różnią się tylnymi lampami, mają paskudne.
A no wiesz, tak każdy ma swój gust, tak?
Mhm.
Nie mówimy wstrętny, tylko no...
Kurde, wszędzie ma, widzisz, ryski, to tą z teściem spolerujemy, ale kurde, dużo tego jest. Ja pierdolę, jak ktoś nie dbał. Droga fura, ona w Stanach 55 tysięcy dolarów, taka nowa kosztowała w salonie. Ktoś ją tak nie dbał.
A teraz na Europę one też wychodziły w takiej wersji tylko?
Na ruskich. I jeszcze była wersja Prezydent, że miała chyba składane tylne oparcie, kurde. Tam też ma skład, ale tam była lodówka jakaś taka. Bo ten jest niby z tyłu trzy osoby mogą wchodzić, tam z tyłu tylko dwie wchodziły.
A ta wersja President to ona była na jaki rynek?
Rosyjski. Kurde, to takie wnętrze stawiamy, z tamtej przekładam.
Okej.
Tam chyba cały czarny dach, wszystko.
No to możemy pójść zobaczyć tamto.
No pójdziemy, zobaczymy.
Pokażemy.
Środek ma brudny, ale ma genialny.
Tak, jest, no.
70... Ładny jest, kurde. Nówka.
No też jest brudny, ale to nieważne, to nie powinniśmy pokazywać.
Brudny, no. No ale ma podsufitkę ma czarną, rewelacja. Fotele ma takie fajne białe, to ma białe, kurde, ale czarne, ale będzie roboty, że to przełożyć. To będę chciał przełożyć na pewno. Tamte, ta, nie.
Kierę? A.
Plastik dolny i to.
Łopateczki. A tam nie ma łopatek?
No, nie ma łopatek.
No co ty?
Ma tam cztery tryby pracy, tak jak ten. Że widzisz, tutaj masz tryb sport, jakiś tam zwykły, eko. O, tam pokrętło nawet jest jakieś zatłuszczone przez jakiegoś tam, nie wiem, murzyna, mulata, nie wiem kogo. To trzeba będzie jeszcze wymienić. To na te pokrętła ciężko chodzą. To jest takie wszystko ładne, fajne, nie zapuszczone.
Mhm.
No.
No nic nie widać, bo jest załadowany.
Zapyziałem. No ale z niego, no kurde, to z tym wnętrzem się zejdzie więcej niż z całą mechaniką, nie?
No bo jednak mechanika okazała się nie taka tragiczna w sumie.
Że podsufitkę wymienić, trzeba będzie szybę wycinać.
No to jest trochę lipa.
Kurde. No jest roboty.
A sam to ogarniesz, czy raczej będziesz musiał kogoś prosić chyba, nie?
<laughs> Nie, nie. Połowę pewno sam ogarnę, a drugą połowę będę prosił. No szyby sam nie wytnę. Z podsufitką ja się boję, że ją przełamię.
No nie. A nie boisz się, nie chcesz od... No nie wiem, tak myślisz, że to warto?
Podsufitki ja się boję, że z tego to tam mogę sobie wygrzebać.
W sensie, czy warto tam podsufitkę aż zmieniać?
No ja nie chcę takiej jasnej podsufitki, czarną. W starym miałem czarną, to też chcę mieć czarną. Nie wiem, całe wnętrze z tamtego wchodzimy, świeżutkie, ładniutkie, pachnące będzie. Zobaczymy, który ma ładniejszy zderzak. Ten ma, widzę, ryskę. Ryski to ryski, ale nie, ten ma ładny cały przedni tylny zderzak.
O, nie sprawdziliśmy faktycznie.
To mi się nie podoba, jest obleśne.
Może tamten zderzak jest ładniejszy, można by go tutaj przełożyć i pomalować go po prostu.
Nie, ale to się...
Jak i tak do malowania, i tak do malowania.
Ma coś tu, patrz. Tu coś było popchnięte, tu lakier się załamał i tu nie jest płaski. No to tamten zderzak trzeba przyłożyć, chyba że tego się podgrzeje, wyprostuje.
Trzeba zobaczyć, jak tamten wygląda.
Kurde, no każdy element jakiś coś tam delikatne, jakieś takie rzeczy widzę, nie?
No.
Większość się spoleruje, a generalnie coś tam trzeba będzie przelakerować.
Tutaj też coś na tym, no.
Gdzie co?
Tu. A nie, to brudne.
Brudne. Już mnie nie stresuj mnie już bardziej.
No to masz szczęście. <laughs>
Kurde, jakiś ten. Listę widzę chromowaną, muszę jedną zmienić. No kurde, żyje, gada. O, chłodnica wody ma taką samą jak 3,7 litra. Myślałem, że 5 litrowa będzie miał większą. No to są rzeczy, które z niego zostały. O to takie brzydkie białe? Kurde. Co to? Ktoś chyba korek z napoju jakiś dał. Jest nieoryginalny. Z tamtego rozbierałem, zbiorniczek miał zgnieciony, ale nakrętkę miał całą. Gdzieś ją mam. Zaraz nakrętkę zmienimy. Złap, najwyżej nagraj.
Dobra.
Idzie?
No oczywiście, kochanie, że idzie. No i co, to jest...
To już korek już jest przeterminowany. To z jakiegoś frugo był czy coś, teraz będzie taki, co się nie przeterminowuje.
Ojejku. To może jakiś taki tuningowy powinieneś sobie ogarnąć.
Biały taki. Będzie biała tapicerka, to niech korek będzie.
Jakiś z AliExpress z napisem Infiniti.
Siedzę tak, patrzę, modlę się, strasznie to jest ciasno. Generalnie jak te silniki się wyciągały, no po bokach pokrywa zaworów od podłużnic, to tu miała centymetr z jednej strony, centymetr z drugiej strony, więc takich, nie wiem, uszkodzi się tutaj poduszka, dużo się da gazu, no to już będzie <laughs> pokrywa zaworów uderzała w podłużnicę.
Ciasno?
Może przesadziłem, z 1,5 centymetra jest przerwy. A tak to tyle, tak to jest zwykły inf. Tam filtr kabinowy mu się wymieni w schowku, trzeba też tam na komputerze wszystko tam wypinać, nie? I o dziwo, tu jest fajnie strasznie taka rzecz, że tu jest skrzynia biegów, z tego co ma świeższy przebieg i normalnie fura odpaliła. W 370Z jak wymieniałem na przykład skrzynię biegów, to wymienię skrzynię biegów automatyczną i fura już nie pali. Że trzeba ze starej skrzyni biegów automatycznie przekładać komputer, no. No tutaj pyk, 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 super.
No to fajnie.
Żyje, no wreszcie żyje.
Tak jest.
To tak cieszy, taką motywację, taki kopiec taki fajny, że a. No i co, spineczki kotku musimy pozamawiać. Znaczy no z dwóch co pospinamy sobie, ale ten...
No już ci zamówiłam, już dzisiaj będą.
No tu mi brakuje tam jednej spinki. Tam brakuje jednej spinki takiej plastikowej. I takiej, której nie zamówimy. I w tamtym nie mam przedniego zderzaka i nie mam taka spinka jak ta. Będę musiał od jakichś handlarzynów gdzieś takich rzeczy podobierać przy okazji.
No może w tamtej.
Nie ma przodu tamta. Przyjechał.
Pokrótce to chyba już tyle o tym samochodzie. No na bieżąco będziemy jeździli.
Na ten moment tak i postaramy się może go już.
No. Wycieraczki wymienimy, pomyślimy co z kołami, bo generalnie ja chcę mu założyć już hamulce Akebono i pod te felgi paskudne 18 są z niego, z prawie nowymi oponami. To jest jakaś tam końcówka 18 roku, jakieś używane Semperity Plus. O kurde, jakie fajne nazwy.
No ta felga brzydka.
No jest, strasznie brzydkie kapselki na szczęście to nie są.
Tamta jest ładniejsza o wiele.
No, tylko że jak założymy Akebono, to się nie mieszczą. Pół centymetrowego dystansu potrzeba co najmniej, nie?
A nie będzie wystawać przy połówce?
Przy 5 mm nie.
Mhm.
Ale no, tak już mało się będzie. Nie, 5 mm jeszcze będzie spoko, ale obawiam się, że jeszcze może być mało. Idealnie byłoby z dycha. Dycha to jeszcze trzeba by szpilki dłuższe, to już nie ma sensu, to albo jedną felgę znajdziemy, albo coś tam, jakieś inne rozwiązanie. Na razie.
No, pewnie będziemy szukać innego.
O, nadkoli jeszcze muszę do niego kupić.
No to nic, tylko pozostaje szukać.
Nadkola przód, przód. No tak wiesz, to co chwilę coś patrzę i coś widzę.
No ja wiem i to będzie tak, wiesz, to takie never ending story, jak z każdym samochodem.
No nie. No jak? No wiesz, o Jezu, patrz co znalazłem,
Kochanie, każdy samochód jest taki, że wiesz, że zawsze coś znajdziesz. Nawet jak wydaje ci się, że masz idealnie, wspaniale zrobiony wóz, ja u siebie też coś znajdę, co mi się nie podoba.
No to znalazłem właśnie. Patrz. W mordę.
No, trudno.
Co ci się nie podoba? Klocki hamulcowe ci się nie podobają pewno.
<laughs> To też. <laughs>
Składamy koniec spierdzielenia. Czyszczę tarczę.
Tak jest. Powodzonka. Piąteczka. Co tam jeszcze, Kubunia, zapomniałeś, co ci się przypomniało?
Witamy jeszcze raz. I tak patrzę na tą V8 i tyle różnic widzę.
A już wszyscy się cieszyli, że to koniec tego odcinka nudnego.
Nie. A nie, tylko ciekawostkę tylko powiem. No to ma 420 koni, 500 coś tam newtonometrów, nawet nie wiem ile chyba z 560, ale jest to tyle fajnie.
<laughs> No żartuję, no.
Jeszcze od tyłu do niego zajrzałem. No tam mamy taki silnik wyjęty zresztą, co się nie obraca. Ma tak, bezpośredni wtrysk paliwa, ma zmienne fazy takie wydechowe tego, o Jezu, sące VVL-a, takiego, że cały reguluje wznios wałków i poza tym ma tak, gruszki na wałkach ssących i gruszki na wałkach wydechowych, czyli taki, to jest i HR i 370, czyli takie wszystko, co najdoskonalszy Nissan wymyślił, to jest. A to jest jedna V8, a jeszcze druga jest.
Czyżbyś miał coś fajnego, nowego, świeżego?
No, z Jagodzianką dużo więcej o tym opowiemy. To jest już ta moja V8, taka już nie infinitowa, ta już ma pojemność 5,33 litra, prawie dorosła tamtą, tamta ma 5,6.
Uuu.
I to jest bardzo klasyczny silniczek, ma tylko zmienne fazy ssące i to wszystko, czyli takie, co przekręca wałeczki, nie?
No, no, no.
Mogę obrócić, tego do pionu postawić, żeby było widać, że coś się dzieje. Dam radę.
Prezentuje się zacnie.
No już, no właśnie, chciałem to nagrać do tego odcinka, może ktoś mi pomoże. Ja mam swoje dojścia, ale mam i problem z jedną częścią, żeby go ukończyć już do końca. Podoba Ci się sreberko takie cynkowane? A otóż opowiem o tym problemie z tym silnikiem, co mnie zblokowało na tą chwilę. Uszczelki pokryw zaworów.
Jeżeli ktoś wie, gdzie do silnika VK45 coś takiego dostanę, to będę skakał z radości. Myślałem, że je mam, bo oczywiście miałem komplet uszczelek na silnik kupiony, ale w międzyczasie się rozeszł. Kogoś je wymienialiśmy, miałem co odkupić i sobie nie odkupiłem. Ze Stanów sprowadzać ciężko. A chyba tak trzeba nie zrobić. No chyba, że ktoś w Polsce mi powie, gdzie je dostaną, uszczelki pokryw zaworów. I tym akcentem chciałem się pożegnać. Żeby były dwie V8 działające.
Tak jest.
Pa, pa!
Dziękujemy.
Pokazałem.
Ja się, kochanie, nie pokazuję, bo ja się wstydzę.
Cześć, wstydzisz, masz ładny kapturek, różowy Barbie.
Jestem w dresie, w leginsie, więc...
No, ja tam lubię cię w leginsie.
<laughs> Dobra,
Myślę, że innym się też spodobasz. Jak nie, to wpierdol.
nie no, bez przesady.
No pa. <laughs> Dobra, no hej, bierzemy się do roboty.
<laughs>